Mam też pytanie od pana Artura o to, czy mężczyźnie wypada palić przy kobiecie, a jeśli wypada, to w jakich sytuacjach, ponieważ od swojej babci dowiedział się, że kiedyś zdecydowanie nie wypadało. Tak, w miejscach, w których palenie było niedozwolone, no to zawsze nie wypadało, ale też w miejscach takich, w których palenie było dozwolone, wymagano, żeby mężczyzna jednak, czy ktokolwiek, kto chce zapalić, zapytał swoich towarzyszy, na przykład podróży w pociągu, czy nie będą mieli nic przeciwko. Myślę, że tak to powinno się odbywać. Jeśli chcemy przy kimś zapalić, to bez względu na to, czy to kobieta, czy mężczyzna, zawsze uprzejmie jest zapytać, czy nie będą mieli nic przeciwko, bo dym papierosowy wcale nie jest taki przyjemny i to nie jest wcale oczywiste, że nasze otoczenie będzie zadowolone z tego faktu, że palimy.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się też zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban, jestem autorem również Czasu Dżentelmenów, do którego Cię zapraszam. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz do materiałów dodatkowych. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!